Ścieki to zagrożenia natury, więc trzeba coś z tym zrobić. Najlepszą formą ochrony wód przed zanieczyszczeniem jest ich oczyszczanie. Urządzenia służące do unieszkodliwiania ścieków odprowadzanych z pojedynczych domów to małe przydomowe oczyszczalnie ścieków, z których oczyszczone ścieki odprowadzane są do ziemi lub do wód powierzchniowych. Ścieki z budynku najpierw trafiają do zbiornika, gdzie następuje wstępne oczyszczanie ze stałych zanieczyszczeń. Później do studzienki rozdzielczej, a następnie do drenażu lub studni chłonnej. Oczyszczanie ścieków w takich oczyszczalniach wymaga przede wszystkim odpowiednich warunków gruntowo-wodnych. Grunt musi być w miarę dobrze przepuszczalny, najlepiej jeśli są to piaski. Nie mogą to być gliny, gdyż są one nieprzepuszczalne. Woda gruntowa musi znajdować się co najmniej półtora metra od dna urządzenia filtrującego, ażeby nie odprowadzić do jej skażenia.